Na takie mecze czeka cały piłkarski świat. Arsenal podejmie Manchester City już w najbliższą niedzielę o 17:30 w ramach hitu ósmej kolejki Premier League. Tylko pytanie, jak poradzą sobie ci giganci angielskiej elity z brakiem swoich kluczowych piłkarzy. Manchester City nie będzie mieć Rodriego, jak go zastąpi Guardiola, jaki ma plan Katalończyk oraz Arsenal, który najprawdopodobniej do tego meczu podejdzie bez Bukayo Saki. O tym sobie dzisiaj pogadamy, bo niewątpliwie wątków właśnie związanych z tym hitem jest bardzo, ale to bardzo dużo. Na początek porozmawiajmy sobie o Rodri. Manchester City 2 tygodnie temu mierzył się z Nottingham Forest, wygrywali podopieczni Pepa Guardioli 2-0 do przerwy i wydawało się, że tak naprawdę to drugie 45 minut będzie relatywnie nudne. Natomiast nic bardziej mylnego, bowiem kilkadziesiąt sekund po starcie tej drugiej części spotkania na Etihad Stadium Rodri wykonał gest, który aktualnie widzicie na swoich ekranach. Takie, powiedzmy, podduszanie właśnie Morgana Gibbsa-White'a, za które oczywiście został ukarany bezpośrednią czerwoną kartką. Wyleciał z boiska Hiszpan po raz pierwszy w swojej karierze, jednocześnie stawiając City w bardzo ciężkiej sytuacji. Oczywiście 2 z 3 spotkań zawieszenia już się odbyły i co więcej, każdy z tych meczów Manchester City przegrał. 1-0 z Newcastle United w Carabao Cup oraz mecz w zeszłym tygodniu, który był pierwszą porażką Manchesteru City w lidze przeciwko Wolverhampton. Tam podopieczni Guardioli przegrali 1-2. Pytanie tylko, jak Pep będzie chciał zastąpić Rodriego. Albowiem gdybyśmy mieli wybrać jednego piłkarza w składzie Manchesteru City, który jest najważniejszy ze względu na to, że nie ma odpowiedniego backupu, to byłby to chyba Rodri, który, tak jak zresztą w tym momencie widzicie, statystyki oczywiście są przydatne, natomiast w tym wypadku można powiedzieć, że wystarczy obejrzeć mecz Manchesteru City, żeby wiedzieć, co daje Rodri. Piłkarz, który ma niesamowitą celność podań, który jest nie do spresowania, patrząc na ostatni sezon w top 5 ligach europejskich, jedynie Toni Kroos z pomocników miał wyższy procent celnych zagrań pod presją ze strony rywali niż właśnie Rodri, a umiejętność wychodzenia spod pressingu z pewnością z Arsenalem może się Manchesterowi City przydać. Także mnóstwo zmian strony, właśnie takiego, powiedzmy, odpowiedniego zarządzania spotkaniem. Wiadomo także, że to jest piłkarz bardzo aktywny w defensywie, no i co więcej, strzelający bramki w ważnych momentach, między innymi finał Ligi Mistrzów, także choćby starcie z Arsenalem w sezonie 21-22, gdzie w ostatnich minutach spotkania na The Emirates właśnie zdobył bramkę zwycięską Rodri. Natomiast właśnie Manchester City nie do końca może sobie pozwolić na to, żeby, powiedzmy, wstawić na pozycję Rodriego jakiegokolwiek piłkarza. Rzecz jasna został sprowadzony w tej roli Kalvin Phillips jeszcze przed rokiem, natomiast wydaje się, że kariera tego piłkarza mocno się wykoleiła. Pewnie na przestrzeni kilku kolejnych tygodni pojawi się tutaj jakiś dłuższy materiał właśnie o Kalvinie Phillipsie. No, z tym, że pytanie, jak zastąpić gościa, który jest niezastępowalny, który jest tak dobry, że trzeba wymyślić jakiś system, żeby po prostu Tutaj uwolnić ten potencjał właśnie Manchesteru City pod nieobecność Rodriego, który, tak jak mówiłem, jest absolutnie fundamentalny. Wydaje się, że oczywiście Kevina De Bruyne można jakoś zastąpić, poradził sobie z tym Pep Guardiola, wsadzając tam choćby Juliana Alvareza. Także wydaje się, że inni piłkarze jak najbardziej można sobie wyobrazić to, że są zastępowani przez po prostu odpowiednie składniki w składzie Pepa Guardioli, ale Rodri jest wyjątkowy. I pytanie, co teraz wykombinuje Pep Guardiola. Przygotowałem dla Was trzy moim zdaniem najbardziej możliwe warianty właśnie na to, jak może Katalończyk zastąpić Rodriego. Oczywiście patrząc na ostatni tydzień widać ewidentnie, że Hiszpan jest, tak jak mówiłem, kluczowym elementem środka pola, bo kiedy został wsadzony w jego rolę Mateo Kovacic w spotkaniu z Wolverhampton, było widać, że po prostu to nie jest ta jakość. I nawet nie mówię tutaj o panowaniu nad piłką, bo Chorwat jest w tym elemencie akurat fantastyczny, natomiast przede wszystkim takie czytanie gry, odpowiednie ustawienie się, odpowiednie przewidzenie tego, gdzie spadnie na przykład druga piłka, w tym wszystkim Kovacic nie jest tak dobry jak Rodri, dlatego też dla mnie przynajmniej najciekawiej będzie, jeśli powiedzmy wystąpi Mateo Kovacic na pozycji pivota razem z Bernardo Silvą. I już tłumaczę, o co chodzi. Oczywiście wiadomo jest, że Manchester City pewnie będzie chciał także zagrać z Manuelem Akanjim, na przykład wchodzącym do środka pola jako stoperem, natomiast Bernardo Silva, który musiał zejść z boiska w meczu z Crveną Zvezdą 2 tygodnie temu w Lidze Mistrzów, wrócił po tym krótkim urazie, no i okazało się, że w Lidze Mistrzów znów pokazał swoją przydatność właśnie w meczu z RB Lipsk, który w środku tygodnia Manchester City wygrał. Dlaczego Bernardo Silva na pozycji pivota może być przydatny? Dla mnie przynajmniej to jest zawodnik, który w wielu spotkaniach, na przykład z Liverpoolem, właśnie występował już obok Rodriego w tej roli i był bardzo, ale to bardzo istotnym czynnikiem pod kątem wychodzenia spod pressingu oraz takiego właśnie czytania gry. To jest zawodnik, który ma bardzo, ale to bardzo szeroką gamę umiejętności, mówię oczywiście o Bernardo, i dla mnie przynajmniej nie byłoby zaskoczeniem, gdyby właśnie Guardiola postawił na ten duet w środku pola, z tym, że tak jak mówię, Bernardo pewnie byłby wystawiony nominalnie jako jedna z ósemek, a Akanji wchodziłby jeszcze właśnie w fazę wyprowadzenia piłki wyżej jako stoper, tak jak zresztą mają to w zwyczaju robić piłkarze Pepa Guardioli. No i wiadomo, Bernardo, który gdzieś się cofa, aby jeszcze wspomóc. Zresztą nawet patrząc na mecz z Community Shield, tam 6 sierpnia byłem na Wembley i także z najbliższej odległości właśnie widziałem, że Manchester City także ma problem z tym pressingiem Arsenalu, który często był dopasowany stricte pod kształt Manchesteru City. I nie wiem, czy pamiętacie, ale wtedy bramka dla Manchesteru City padła po tym, jak Phil Foden zwiódł takim świetnym przyjęciem piłki Thomasa Parteya. I właśnie wydaje mi się, że Bernardo Silva to jest zawodnik, który może coś takiego zagwarantować w tej najniższej fazie budowania akcji, czy tutaj z Arsenalem, jeśli faktycznie ten pressing będzie tak agresywny, jak wskazują na to dotychczasowe spotkania The Gunners, no to można zakładać, że właśnie jedno przyjęcie, ogranie jednego piłkarza być może pozwoli Manchesterowi City na wyprowadzenie bardzo groźnego ataku, który wiadomo, że właśnie z Haalandem, z Alvarezem, z Doku, z Fodenem, czyli z piłkarzami, którzy także uwielbiają grać bezpośrednio, może się zakończyć bramką. Wydaje mi się, że Bernardo pod tym kątem może być po prostu przydatny.
Ale nie tylko Bernardo Silva wrócił do zdrowia właśnie gdy mówimy o ostatnim czasie w Manchesterze City, bo także po raz pierwszy od meczu o tarczę wspólnoty wspomnianego już przeze mnie z początku sierpnia w kadrze meczowej pojawił się nie kto inny jak John Stones, zawodnik, który był instrumentalny, gdy mówimy o zwycięstwie w potrójnej koronie właśnie w poprzednim sezonie, kiedy sobie spojrzymy na The Citizens, to jest także piłkarz, który drugą połowę właśnie poprzedniej kampanii ligowej spędził grając obok Rodriego w środku pola. Rzecz jasna, kontuzja i ten powrót do sprawności meczowej, do rytmu najprawdopodobniej wyklucza występ Stonesa od pierwszej minuty na The Emirates. Nie wiem, czy Guardiola byłby skłonny aż tak ryzykować, natomiast wydaje się, że także czegoś takiego po prostu wykluczyć nie można. Oczywiście zobaczymy, jaki plan na ten mecz będzie mieć Pep Guardiola, bo tak jak mówię, ostatnie spotkanie z Community Shield pokazało, że Arsenal wie, jak presować właśnie Manchester City, także wydaje się, że te kształty w wyprowadzeniu piłki powiedzmy, że po części wtedy na siebie nachodziły, no i właśnie zobaczymy, jak to się będzie prezentować, gdy mówimy o tym spotkaniu. Warto także odnotować ostatnio bardzo dobrą postawę między innymi Rico Lewisa, zatem niewykluczone, że ten zawodnik także dostanie swoją szansę, gdy mówimy o spotkaniu w północnym Londynie, chociaż tutaj byłbym ostrożny. Najbardziej prawdopodobne dla mnie będzie wystawienie duetu Kovacic i Akanji, ewentualnie Kovacic, Akanji plus Bernardo Silva, który właśnie będzie schodził z głębi pola, będąc potencjalnie ustawionym nieco wyżej w tej fazie startowej. Natomiast prawda jest taka, że nie tylko Manchester City będzie musiał się mierzyć z brakiem swojego kluczowego piłkarza, bo podobnie będzie wyglądać sytuacja właśnie gdy mówimy o Arsenalu i braku Bukayo Saki. I można dostrzec pewną analogię do Manchesteru City i braku Rodriego, bowiem to też jest piłkarz, który grał bardzo dużo, który nie ma w kadrze tak naprawdę naturalnego zmiennika i wydaje się, że gdyby właśnie się spytać i kibiców Manchesteru City, kogo utraty boją się najbardziej w swoim zespole, oni wskazaliby Rodriego, a fani Arsenalu na tak samo postawione pytanie odpowiedzieliby, że braku Bukayo Saki, bowiem ostatnie trzy spotkania Anglika to jest właśnie schodzenie z kontuzjami. Tutaj problem pojawił się już w derbach północnego Londynu, gdzie utykał mocno wychowanek Arsenalu na jedną nogę. Podobnie było to w końcówce spotkania z Bournemouth, no i tak naprawdę pałka się przegięła ostatecznie w meczu z RC Lens, który zakończył się oczywiście przegraną Arsenalu 1-2. Także niewykluczone, że było to związane z zejściem Bukayo Saki, bowiem po pojawieniu się na murawie Fabio Vieiry bądź co bądź można było zauważyć, że Arsenal stracił bardzo dużo ze swojego potencjału ofensywnego. Mam także takie wrażenie, że mimo wszystko Arsenal głównie opiera się na skrzydłowych, to znaczy oni pozwalają naprawdę na bardzo dużo Arsenalowi i w pressingu, i pod kątem takiego strachu rywali. A co będzie, jak na przykład dostanie piłkę Saka? Wiadomo, że trzeba najczęściej go podwajać. Zresztą zwróćcie sobie uwagę na statystyki tego piłkarza, po którym absolutnie nie widać na starcie tego sezonu jakiegokolwiek przemęczenia. Natomiast patrząc właśnie na liczby Najwięcej punktów w klasyfikacji kanadyjskiej, najwięcej strzałów, najwięcej rajdów z piłką, najwięcej także kontaktów z piłką, gdy mówimy o strefie ataku, gdy mówimy o strzałach celnych. Tutaj to jest miejsce drugie, najwięcej kluczowych podań, w tym wszystkim Saka jest po prostu najważniejszy. No i także gdy mówimy o odbiorach, to jest zawodnik, który również dokonuje ich bardzo dużo. Pytanie tylko, jak sobie poradzić właśnie z Bukayo Saką i z jego stratą. Najprawdopodobniej, bo w momencie, gdy nagrywam ten film, wciąż nie wiadomo, jaką decyzję podejmie sztab medyczny Arsenalu. Arteta po meczu właśnie w Lidze Mistrzów mówił o tym, że nie wygląda to najlepiej, że jest to problem mięśniowy, natomiast bądź co bądź został powołany Saka na mecz reprezentacji Anglii. Być może to jest blef ze strony Arsenalu, być może nie, natomiast fakty są takie, że też ciężko jest zastąpić skrzydłowego właśnie ustawieniem systemowym. Albowiem, co by nie mówić, piłkarze Arsenalu są mocno uzależnieni od skrzydłowych, od tego, jak to wygląda właśnie, gdy mówimy o szybkim ataku, o ataku pozycyjnym, nawet o grze w pressingu, a Bukayo Saka, co by nie mówić, jest pewnie najlepszym zawodnikiem właśnie, gdy mówimy o Arsenalu i także można odnieść takie wrażenie, że tutaj nie do końca można powiedzieć, tak jak w przypadku zawodników środkopola, że wstawiamy tam powiedzmy dwóch, trzech piłkarzy i tutaj poprzez zagęszczenie może to wyglądać nieco inaczej, natomiast bądź co bądź standardy będą utrzymane, po prostu będą nieco zmienione. Gdy mówimy o skrzydle, raczej tak to się prezentować nie będzie. Natomiast gdybym miał obstawiać właśnie, jak to będzie wyglądać, gdy mówimy o wyjściowej jedenastce Mikela Artety, przy założeniu oczywiście, że Saka jest kontuzjowany, bo tak jak mówię, wciąż takiej oficjalnej informacji, że jest to jakiś poważniejszy uraz, nie otrzymaliśmy. Powiedziałbym, że na prawym skrzydle Arsenalu wyjdzie nie kto inny jak Gabriel Jesus. Mianowicie to jest piłkarz, który przede wszystkim haruje w defensywie jak mało kto. Naprawdę, gdy mówimy właśnie o pressingu, to jest wręcz elitarny poziom na skalę światową prezentowany przez Gabriela Jesusa, ale także w Manchesterze City to jest piłkarz, który prezentował się pod tym kątem naprawdę bardzo dobrze, zwłaszcza w ostatnim sezonie. Na prawym skrzydle Bukayo Saka wtedy oczywiście już grał w Arsenalu, nie został sprowadzony bezpośrednio pod tę rolę Gabriel Jesus, natomiast właśnie w ostatnim roku w Manchesterze City jak najbardziej Brazylijczyk spisywał się bardzo dobrze, grając na prawej flance. Zresztą sam wtedy mówił w jednym z wywiadów, że czuje się nawet lepiej właśnie będąc ustawionym na skrzydle, a niekoniecznie na środku. Oczywiście to jest piłkarz, który nigdy skuteczny nie będzie, ma także inne opcje na tę rolę Mikel Arteta, no bo choćby Fabio Vieira, który także może się podobać właśnie gdy mówimy o pracy bez piłki, natomiast nie jestem przekonany, czy on oferuje aż tak dużo, gdy mówimy na przykład o szybkim ataku, co z pewnością także Arsenal będzie chciał mieć właśnie gdy mówimy o swojej gamie rozwiązań na to spotkanie, zatem zobaczymy. Także Reiss Nelson z pewnością będzie brany pod uwagę, chociaż tutaj mam pewne wątpliwości, czy zaufa młodziutkiemu Anglikowi Mikel Arteta w spotkaniu takiej wagi. Także tak kończąc już ten film, chciałbym zaznaczyć, że Patrząc oczywiście na moment tego sezonu, to jest ósma kolejka. Naprawdę nie ma co tutaj wyciągać jakichś daleko idących wniosków właśnie tylko po tym spotkaniu, gdzie, tak jak zresztą nawet słyszycie po tym filmie, oba zespoły nie przystępują do niego w optymalnych zestawieniach. Nie ma Kevina De Bruyne, nie ma Rodriego, nie ma Saki potencjalnie, więc tutaj, co by nie mówić, naprawdę ci główni aktorzy powypadali, natomiast wciąż ten poziom będzie naprawdę kapitalny. Mam nadzieję, że ten mecz będzie nas zabawiał i będzie niesamowicie emocjonujący. Czy tak się stanie, czy nie? Oczywiście zobaczymy. Niedziela 17:30, Manchester City przyjeżdża na The Emirates, trzeci zespół, czyli Arsenal, będzie grać z Manchesterem City. No i tak jak mówię, oczywiście o niczym to w skali sezonu jeszcze nie decyduje, natomiast jak najbardziej można zakładać, że to będzie bardzo ciekawy mecz, także ze względu na to, nie tylko jak taktycznie poustawiają swoje zespoły Mikel Arteta i Pep Guardiola, ale także na to, jak zareagują właśnie na kontuzję bądź co bądź kluczowych dla siebie piłkarzy. Dajcie mi znać, co wy o tym myślicie, jaki typujecie wynik i do zobaczenia w kolejnych filmach. Siemano!